Witajcie. Dzisiaj znowu gramy z Lilith w PlateUpa.
Siema.
A tam się Lilith musi przy lusterku swoje wyrobić.
Znowu mi to nie działa.
O albo P. Op, op.
Ech.
Będziesz czerwonym ludzikiem. Mamy woka, woka, woka.
O, to jest to.
A to było fajne.
To jest to.
Matko, ja tu widzę Armagedon, nie wiem jak żyć. Halo, co tu się dzieje?
Co ty je powiesz?
Co my tu?
Czekaj, ja miałam sosy sojowe. 14 grup.
Aktywne karty.
Ten plan.
Podsmażę gotowanie każdego składnika.
Tutaj co ma?
Nie, spoko, spoko.
A tam nic nie mamy w tym.
Nie mamy nic włożone?
No, chyba nic.
I nie chcemy ten na fulla robić, pamiętam. Czy chcemy drugą suszarkę na maszynie, na naczynia? W razie czego, co?
Nie wiem.
To w razie czego weź. Ej, tu nie można przejść, głupio masz tu. Nie tu.
No naokoło ja robię.
O matko. Co się? Ja idę. To tu masz na brudne awaryjne, jakby ci miejsca zabrakło. Gotowa?
Nie gadaj, jeszcze mi wiatrak padł.
Lato mocno.
Jest.
Wierzę w ciebie, Lilith. Dajemy.
Jak ja mam to odłożyć? Co ja włożyłam? Fireplace. Weź to odłóż. Weź to odłóż.
No, właśnie, w puste miejsce musiałaś trafić.
No.
Ja jestem szczęśliwa, że mamy te trzy duchy już.
Trainers. To nie. Work boots. Też nie. Co wy chcecie?
Chcę truskawkę z brokułem. Truskawkę. Tak, Yuki, mądrze.
Jaką truskawkę?
Marchewkę. Dwa razy marchewka brokuł, tak?
Mhm. A mogę się stać przy nim.
Talerz.
Miejski klik. Idź człowiek, idź się. Brokułka.
I mięso.
Marchew brokuł do jednego. Do drugiego samo mięso.
I jakiś tam stand. Kombiner.
Co? Co? Co?
No tam masz mob.
Kombin? A tam, a to nie. Zapomniałam całkiem na to jeszcze tam patrzeć. Menu specjalne też nie.
Specjalne menu.
Niech się pimpają. Torby na resztki. O, jeszcze czego. Mięsko brokuł. Spróbujmy.
Mięso i mięso brokuł.
Mięso. To jest tamty. Co tam jeszcze? Na dole. Brokuł
Marchewka brokuł.
spoko, tak mogę. Jak mają po jednej rzeczy, to to się tak jakoś wygodniej robi, wiesz?
No tak to z reguły działa.
Nie wiem, czy to na pewno tak działa. Może mi się tylko i tobie wydawać, że to tak działa. Marchewka, bardzo zdrowo, tak, zdrowo, tak.
Marchewka i na dół podasz.
Co tam jeszcze było? Marchewka do tego mięska. Na dole chcą ten. Sosa.
E!
Trochę, trochę.
Gdyby nie to, to byśmy przegrały.
Mięso brokuł. Znaczy mięso marchewka i...
My dalej nie mamy tego czegoś do ulepszenia, nie?
No. Bo jak przecież jak jest witch, to ten, to tylko to jest.
O, tu liczyłam, że to może się trafi w końcu, bo potrzebujemy zmywarkę. Albo zlewozmywak chociaż, cokolwiek. Co ty byś chciał? Marchewka z mięsem. Taki obok ciebie?
Przypala się tam. Przypala się.
A to niech se tam siedzi. Tam przełożyłam, bo mi zasłaniało.
Brokuł. Mięso brokuł.
O matko, jeszcze tu? Ja go nie widziałam, nie? Marchewka, dwa razy mięso.
To weź mu daj tamtemu na dole.
Mhm. Tu mięso, tu cukierki.
Samo mięso i mięso marchewka.
I to są ostatni?
Mięso marchewka.
I powiem ci tak. Jeden talerz musiałam umyć. To jest już ten moment. A to dopiero pierwszy dzień nadgodzin, czaisz to? I co nam tu wskoczyło? Gdzie posionym?
Plat.
Aż się boję. Chwytak nie chcę. Talerze mogę chcieć. Kuchenka wystawa, dobra. Stop! Talerze można zaklinać? Dobra, magiczne talerze dawaj. To będzie dobre.
Works boot.
Widzisz, jakby koło mnie usiadł, to by dostał już.
Co to jest? Su, coś tam.
A, to jest ściana! <laughs>
Lat.
Reduktor gazu nie chcę. Brudny talerz możesz od razu położyć.
Misa.
Ryżu też nie chcę. Tak z marchewki. Zobacz pan, z kuchni bezpośrednio dostajesz, rozumiesz to? Marchewka, mięsko. Mięsko. Marchewka.
Mięso brokuł.
Okej. Słucham państwa.
Mięso brokuł.
Wiem, wiem. Mięsko. Brokuł. Mięsko. Papryka. Poproszę przyjąć od kogoś. Dwa brokuły, marchewka.
Mięso, marchewka, marchewka, brokuł.
Marchewka, brokuł.
I dwa razy... Weź to na dół. I dwa razy marchewka brokuł. Chciałam powiedzieć, że właśnie oni wyglądają, jakby chcieli sos sojowy.
<laughs>
Jak zgadł?
No bo tak wyglądali, no co zrobisz, no. Na górę ci położyłam. Widzisz? Mówiłam ci, że w złym miejscu masz. Okej, możesz przyjąć. Dobra, brokuł, dwie marchewki.
A ja wiedziałam! Te dwa same mięsa.
A mogę dodać ryż?
A tak, no.
Okej. Jak mogę, to luz. To jest ostatnie?
Mhm.
O kurczę. Matko, jaki tam jest burdel. Znaczy się syf. Nie wiem, czy YouTube każe mi to wypikać.
Coca-Colę? Trochę taka słona, ale chcecie Coca-Colę? Mam dla was, pijcie!
So lone. No, aż jestem ciekawa.
Te talerze zobacz, co z nich wyszło. Dobra, już.
Nadal nie mamy tych, nie? Stół jadalny. Nie wiem, czy ty to gdzieś tam wciśniesz. O! Okej, ale
Weź to tak, właśnie tutaj pomiędzy. Ale nie, tutaj pomiędzy, no, no. Ja to będę. No i pomiędzy tymi, tu, tutaj połóż.
gdzie ten ryż? Tylko ty tu nie sięgniesz, nie?
Jest pytanie, jak to działać będzie, wiesz?
No tutaj po prostu. No patrz.
Mi bardziej chodzi o to, czy nie musi być coś obok tego.
Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Wiesz co? Zrobimy tak. Bo jak się okaże, że to potrzebuję obok siebie mieć, to ja jednak tak wolę, wiesz? Okej.
O, sos sojowy.
Okay. Grzyb. Dziękujemy uprzejmie, aż tyle nie potrzeba. Szybciej się tam proszę decydować. Dziękuję. Dobra, daj mu to.
Mięso z ryżem.
Mięso. To są brokuł i brokuł z mięsem. Tam mięso. Proszę. Dobra, wrzuć brudne naczynia na ten cosiek. Mięso, mięso. O! Będzie trzeba po jednym wrzucać. <laughs> Ale bajer! Jaram się. Aż się zagapiłam, co ja mam wstawić. Dwa razy mięso. W dolnym rogu oni nie wiedzą, mają już tak mało ten. Jeden warzywny, drugi Mięsny. Opcja warzywna, opcja mięsna.
Warzywny i mięso marchew.
Jezu, ile tych ludzi my tu mamy już wsadzonych.
Marchewka sama. No marchewka jeszcze sama.
Dobra, dopiero teraz widzę, tak? Sama marchewka. Ale dam ryżu. Proszę, marchewka. Co jest? Ej, bo oni się tu denerwują.
O Boże!
Oni chcą sos sojowy. Sos sojowy na dole.
Pauza, nie wiem, cokolwiek.
No to by było na tyle. Ja na dół musiałabyś ogarnąć i lipa. Cóż. Ja już wiem, że mi się podoba to. I wiem, że trzeba brać ten cosiek. I tu do nich byłby przydatny podajnik.
Jezu.
Dobra. Musi być wybrany. <laughs> Jeszcze trzeba wybrać. Musi być wybrany. Ja nie chcę tego.
No to chodź.
Czekaj, bo patrzę.
No czemu to?
A czemu nie?
Tego ja nie chcę.
Przecież to było w miarę git. Ale czemu to nie?
A co, chcesz podawać? Bo musimy, to, tylko jedną możemy odrzucić. No i postępy nie są potrzebne. Gratulacje, tworzymy franczyzę. I będziemy mogli w nią zagrać następną razem.
Nie, zostaw to, zostaw to, zostaw! Psi, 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 psi. Robimy od początku.
Ale czekaj, czekaj. Fajnie jakby była tam ta, co była mapka, nie? Która to była mapka? Która to była?
Może będziemy żyć, tak myślę.
Nie, ta będzie niewygodna. Dobra, słuchajcie, następnym razem będziemy to kombinować. Na dziś się żegnamy. Cześć.
No, pa.